Siemano, cześć, witajcie, z tej strony Młody, witam was kurde na kolejnym odcinku tutaj na moim kanale, już w moim Władeczku i co tutaj się dzieje? Wracam kurde, proszę ja was, z dalekiej wyprawy, bo zakupiłem kolejny nowy nabytek, jak widzicie 6000 na moim koncie. No, mało nie mało, jak na tą serię tutaj, to myślę, że tak całkiem spoko, no ale było tych tysięcy tam, kurde, w zimę jakoś 12. Więc zapytacie, co tu się stanęło z tymi pieniędzy, młody? Kurde, ja wam zaraz zaprezentuję. Albo dobra, żeby tu nie ten, to w lepszym świetle wam zaprezentuję tutaj u handlarza zwierzętami. Proszę bardzo, zajedziemy się tutaj. O, tuti, tuti, wysiądziemy sobie, jak tu się otwiera tu, ale przepraszam, jednak nie tak w ten sposób. No, tuti kupiłem, proszę bardzo, co ja kupił, proszę tuti zaprezentować mi taką oto przyczepkę. Nieprzerejestrowana jeszcze i właśnie, Władek kurde jeszcze też nieprzerejestrowany, bo on ostatnio jechał tam na po sąsiedzku, wiecie, tam jakie się chachmiństwa dzieją. Także no niestety trzeba będzie to przerejestrować, ale za to, że wbiliście, o siema sąsiedzie, Poczta Polska, wszyscy jadą, kurde ile. Za to, że wbiliście no tak bardzo dużo łapek na ostatnim filmiku, za co wam chciałem podziękować. Jak wam się podoba dzisiejszy odcinek i nowy nabytek, to nie zabronię, też również możecie łapeczkę zostawić w górę, to się również nie obrazię. Znowu możemy pobić rekordzik tutaj taki jaki był. No i co? Taki oto zestaw, tak jak mówię, no przyczepka kosztowała mnie 4800, ona jak widzicie, no w stanie nie jest zbytnio jakimś zachwycającym, no tu rdzy troszeczkę, tu już pozdzirone wszystko, tu te kamienie były chyba włożone, no widzicie jak to wygląda, nie, no nie wygląda, no. Także, kurde, nie wiem czy jak nie będziemy Władka kiedy malować, to ci też nie pomalujemy tej przyczepki, bo ona jest nawet w gorszym stanie niż ten Włodek. Zobacz, to tu wszędzie pomarszczone, połuszczone wszystko, kurde. Ta farba tu taka wieta, no. Nie za bardzo, nie? No, tutaj proszę bardzo, tutaj krówki sobie chodzą łbami tutaj, o, proszę bardzo, jak łbem się tutaj. Prawo, lewo, prawo, lewo, cały czas. Co ty taka, o, przepraszam, już tutaj proszę mnie nie ten. Dobra. No i, a kurde, jakbym takie krówki kupił, blisko mam przez drogę, bym tylko przeprowadził, takie pastwisko jakieś malutkie tego by się ogarnęło, kurde, nie wiem, zobaczymy. Dobra, siadamy do tego Włodka, bo mnie tu normalnie, kurde, godzina już nie wiadomo która zastanie. No i co, jesteśmy po zimie.
Proszę ja was, przez zimę tak naprawdę zostały wykonane dwa zakupy, czyli jeden zakup to jest właśnie ta przyczepka tutaj, bo tutaj mam kilka właśnie planów, zaraz wam zresztą to opowiem. Drugim zakupem jest kosz, ale kosz jeszcze poszedł tam na sklep do chłopaków, wie to tam jak się na główną wyjeżdża, to tam do sklepu poszedł. No a tam jeszcze trzeba troszeczkę go podreperować, dlatego go tu jeszcze u mnie na gospodarstwie nie ma. Jego tam trzeba trochę zrobić jeszcze ładnie i będziemy działać. Ogólnie nie wiem, czy na następny odcinek już kurde jakieś wiaty nie postawię, bo już tego sprzętu się zaczyna robić tyle, że kurde nie ma tutaj zbytnio miejsca, także ciągniemy ile się tam da, tak żeby... Oj, już dobra, tyle, tuti, tuti, proszę bardzo. I teraz tak, proszę ja was, o czekaj, tak, o proszę bardzo, otwórzmy się tu drzwi, proszę bardzo, jeszcze możemy tuti, o, tuti, tuti, proszę bardzo, wszystko, o tuti, a to, czekaj ta, kurde, mogę tylnej szyby podnieść, nieważne, dobra, mniejsza z tym, coś tutaj nie gra, dobra, tuti, proszę ja was teraz tak, co my tu w ogóle robimy, bo ja wam kurde nie zdążyłem opowiedzieć. Podłączamy tutaj taki nowy zabytek spawalniczo, hutniczo, chałupniczy. Proszę bardzo, kupiłem, a w zasadzie zrobiłem, no kupiłem takie tutaj kątowniki, znaczy półciełowniki. No wie, to takie profile tutaj, to kupiłem, no jak widzicie, jak to wygląda, no ze złomu to wzięte, trochę obśrupane i jakoś to wygląda. Tu możemy, o proszę bardzo, tym poruszać, to wszystko ładnie działa. Jezu, po co ja tą latarkę mam włączoną? No, tak to wygląda. No, nie wygląda to zbyt dobrze, ale tu żeśmy trochę to ogarnęli. Proszę ja was, takie tutaj cztery printy, proszę ja was, poszły. Tuti, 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 tuti. No, powiedzmy, że to wygląda. Ja wiem, że to nie wygląda, bo to jest troszeczkę za duży rozstaw, ale przepraszam bardzo, nic nie mogłem znaleźć lepszego. Jak coś znajdę, to to wymienię, bo ja wiem, że już wiem, już widzę te komentarze, że tutaj ja pokażę, no już widzę te komentarze, że to się trzyma, ale się nie trzyma. Kurde, no cóż, nic na to nie poradzę, jak znajdę coś lepszego, to zrobimy, ale no cóż, tak to na razie wygląda. Ogólnie powiem wam tak. A propos tego zboża, napiszcie w komentarzu, czy ja mam to kurczę blaszka trzymać do lata, I żeby tu mi sąsiad jeden albo drugi przyjechali to skosić, czy też nie, no bo zobacz tak jak to wygląda, kurczę blaszka, no. Nie dość, że to zboże, żem chyba za szybko zasiął i tutaj nie mogłem nic zasiać, znaczy pół, nie mogłem niczym tego nawieźć, bo oczywiście kosa wtedy jeszcze nie miałem, tym bardziej nie mogłem tego niczym opryskać, na żadne chwasty i nic. I zobaczcie, jak to tutaj wygląda. Tu jeszcze tak kurde nie ma tragedii, bo tu są takie mniejsze chwasty, chociaż cholercia jasna też tutaj nic tak za bardzo nie wyrasta. Ale tutaj na tej górce to jest w ogóle tragedia. Nie wiem, czy tutaj w ogóle coś się opłaca robić, bo tutaj na tej górce to ja widzicie, jak to wygląda, no. Dlatego ja mam pomysł taki, że zamówimy koparkę. W zasadzie ja wam pokażę, jaki tu jest plan, bo ja dzisiaj jadę na zlecenie i ja tam będę negocjował właśnie, żeby koparkę też tam w koszta rozliczyć za usługę tutaj na zlecenie, bo bez przyczyny bym tego nie spawał, nie? Tutaj tego. Znaczy ja nie spawałem, ja tylko zleciłem tu sąsiadowi, nie? Ten sąsiad tam migomacik tego tutaj wie to o co chodzi, nie? No i tak, no i czy ja mam to trzymać to zboże do lata, żeby tu przyjechał sąsiad to skosić jakiś i mi by tu sypnęło 500 kilo mniej więcej myślę, bo <laughs> to ani nie nawiezione, ani nic. Proszę bardzo, tam w prawym dolnym rogu potencjał plonowania to jest 64%, <laughs> także ja tutaj bym się dużo nie spodziewał, proszę ja was. No cóż, no na razie to wygląda trochę słabo, ale będziemy dążyć do tego, żeby no jakoś to wyglądało. A jeżeli już sąsiad może tu przyjedzie, to weźmiemy tą kopareczkę, tutaj tą górkę, kurde, zrównamy z ziemią. Normalnie tą góreczkę tutaj i będziemy tu ładować kopareczką tutaj aż do tego miejsca i ja będę to woził, proszę ja was, wam pokażę, zaprezentuję. Tutaj to jednak zasypiemy, a ten stawik pogłębimy może, tak mi się coś wydaje. Ewentualnie, jeżeli macie jakiś inny pomysł, że na przykład mam ten stawik zasypać, a chatę postawić na przykład w tym miejscu, chatę, no chałupkę taką z drewna jakąś, wieta, nie jakąś wielką, nie? No to piszcie oczywiście w komentarzach, to oczywiście weźmę to pod uwagę, no nie? No i tak, dobra, nie przedłużam, kurczę blaszka, lecimy po tego naszego Włodka. No zobacz, no teraz to już wygląda jak ciągnik prawdziwy, podniesiony, kabinka jest, jak go jeszcze wyremontuję i założę mu, kurde, tak nie wiem, ten przedni napęd mnie kusi, powiem wam. Wtedy mu założymy, chyba żeby tura do niego założył, chociaż nie wiem, czy mi tur będzie potrzebny, ale jakby był tur, no to wtedy, kurde, ten przedni napęd może być zbędny. Także dobra, tu ci zasiadamy.
Proszę ja was i wyjeżdżamy na tutaj na robotkę, proszę ja was. Oj, ojejciu. Ogólnie tak, wczoraj mogliście na kanale zobaczyć, jakby to nazwać, nie tyle co przygody młodego, co jakieś tam różne ujęcia na od biedaka do kozaka i jakieś tam wieta, różne moje chachmiństwa, co się udało nagrać. I powiem wam tak, że widziałem po waszych komentarzach i zresztą widzę, że podoba wam się taki pomysł, także ja tutaj jak najbardziej, kurde, ty pijany jesteś, chłopcze. Jak wyjechał stamtąd, jak normalnie, nie wiem. Kurde, mniejsza z tym. Dobra. Tutaj jest usługa ogólnie, proszę ja was. I tutaj mamy beleczki siana do pozbierania, także ja tutaj sobie zajadę pięknie, ładnie. O tuti tuti. I będziemy te beleczki zbierać. No tu jak widzicie, kurde, trawa świeżo skoszona, kwiecień dopiero mamy. Ale tu beleczek, kurde, tak nawet wam powiem, sporo tego jest. No i będziemy sobie to wozić tutaj do sąsiada. Oj, kurde, może to trochę opuściłby. O, i teraz tutaj. Kurde, czekaj, ta jeszcze raz. Tutaj, oj, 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 ty niedobry. Czekaj ta. Tuti, tuti, a tak, tak, teraz dopiero. Podniesione, tuti, tuti, o to. Teraz podnosimy. I proszę bardzo, no ten podnośnik we Włodku, coś wam powiem, cholercia jasna, chyba niezbyt daje radę, ale jakoś to tutaj idzie, no. Nie będę mówił, że nie. O, jeszcze tak się tu przechylimy i już w ogóle jest dobrze. Widzicie, jak to idzie, no Włodek też nie ma za dużo mocy, żeby tutaj takie chachmiństwa robić, ale myślę, że jak najbardziej uda się tutaj, wieta, te beleczki pozbierać, kilka tysięcy zarobić, znaczy kilka tysięcy, tam nie wiem, z 1500 plus, kurde, te, plus wypożyczenie koparki, nie? Kurde, powiem wam, i jakbym już tą koparkę, bo tu jeżeli chodzi o tą koparkę, to ten sąsiad ma, nie? Jakbym już, kurde, zagadał, może bym od niego też kamienie wziął trochę, kurde. Jakbym kamienie wziął tu od niego, zobacz ile tego jest. Może bym coś z tego mógł pobudować, kurde, wie to no. Nie wiem do końca. W sensie pobudować, no utwardzić, wiecie, pod budynek, nie? I tam w beton wrzucić jakieś kamyczki, coś tego, to by było, myślę, całkiem fajną opcją, no. Dobra. Także lecimy tutaj, tutaj do tyłu trzeba jeździć, ja wam zaraz zaprezentuję gdzie. Tuti, tuti, kurde, tu jest płot jeszcze, tam trzeba jechać. Tuti, tuti, o proszę bardzo. O, tu widzicie, jak właśnie koparka stoi, tu stoją jakieś przyczepy, tu widzę z tyłu to za dużo nie stoi. O, tu jeszcze beleczki sąsiad zostawił. I tu z tyłu widzę za dużo to nie stoi. Tutaj może odłożymy, bo ja w sumie się z nim nie dogadałem, kurde, gdzie ja mam to odkładać? Wie ta co?
Ten, ogólnie, bo ja zapomniałem wam przedstawić tutaj plan. Oj kurczę, blaszka, <laughs> dobra, nic nie widzieliście. Tutaj we Włodku trzeba. Cholercia jasna. Ja przepraszam bardzo. Proszę mi tutaj oddać. Dobra, wiecie co? Ten farming to mnie kiedyś normalnie. Kurde. Dobra, wiecie co? <laughs> Ja tu muszę popatrzeć, co tu się teraz stanęło i widzimy się w kolejnym ujęciu. Dobra, cholernia jasna, powiem wam, ja tu nie wytrzymię z tymi belkami, no to już tak wszystko ładnie przed odcinkiem było przygotowane, oczywiście się musiało coś zbugować, także ja dzisiaj, kurde, idę normalnie tutaj do sklepu, już mam dosyć, na spokojnie se przyjdę tutaj, bo proszę bardzo, parasolki czekają, i to ino tutaj przyjść, usiąść sobie i normalnie można, dzień dobry, witam panią, i można sobie tutaj odpocząć, no bo to kurde, powiem wam, to co się dzieje, to jest normalnie tragedia, no tak by się nie spodziewałem tego, że tak się tutaj będzie działo. Także kurde, ja się tutaj posiedzę trochę, pochilluję, pójdę do sklepiku, może sąsiadów odwiedzę i to będzie na tyle, kurde, w tym odcinku. Ewentualnie wrócimy i będziemy tam jeszcze może coś działać, może coś wymyślę. Także dobra, do kolejnego ujęcia. Kurde, może ja bym ten stawik swój tu powiększył normalnie, jaką łódeczkę kupił i normalnie rybki wpuścił i o, też by było dobre. A jakbym jeszcze jakieś, nie no dobra, łowiska kupić, to ja nie kupię, ale no kurde. Powiem wam, że pomysłów jest sporo. No naprawdę, jakby tak się zastanowić, nie? To kurde, na tej mapie tutaj, no tak można różne rzeczy jeszcze pobudować i to by było też całkiem fajne, także dobra, ja nie wiem, zobaczymy, co z tego wyjdzie, idę jeszcze tu do sąsiadów, zobaczę, jak to wygląda. Proszę bardzo, tutaj sąsiad, ten to jest hachmynt taki, że go tu na tym gospodarstwie nie było chyba z 8 lat, a tu, o proszę bardzo, kurde, kierowca chyba tutaj jednak przyjechał po akcji, tuti tuti, jest tu ktoś? Nie, nie ma nikogo?
Halo? Tuti? Nie, nie ma. Kurde, to kierowca poszedł, to lawecista jest, zobacz to. Kurde. O, a tutaj Zetor sąsiada. No kurde, powiem wam. Ciekawie to tu zaczyna wyglądać. A to czekaj, to jest ten kombajn. Chyba jo, to kombajn. A ja nie wiem, czy ja już to mogę pokazywać, kurde, czy sąsiad już wida ten odcinek. Czekaj to. Widać tu coś? Proszę tutaj mi zaprezentować. Kurczę blaszka. O, tuti tuti. Dobra, chyba sąsiad schował do tego garażu i poszedł do domu. Jest tu sąsiad? Nie bardzo chyba, co? Dobra, nieważne. Kurde, nie będę tutaj sąsiadowi dupy zawracał. Idę tam, kurde, normalnie chyba, nie wiem, te belki trzeba poukładać, nie? Ja wiem, że to, kurde, ja dzisiaj na pewno tego nie skończę, ale no, <laughs> kurde, nie wiem, co z tymi belkami. Tutaj proszę bardzo, u sąsiada, pięknie ten, Jezus, ten bizon, no jest, powiem wam, a może go przepalimy szybko tutaj? Sąsiad nie będzie, o Jezu, kurde, sąsiedzie, tutaj, proszę to drzewko wyciąć trochę, nie? Czemu ja tu stoję od razu, o. Proszę bardzo, o, tu się odpala, ja prezentuję, usiądę się, normalnie, gazu można dodać. O, ale idzie maszyna, kurde blaszka, młocarnię idzie włączyć, czekaj, która tu i tak dźwignia. Proszę bardzo, jak idzie maszyna, kurde, no, teraz to jest, powiem wam na żniwa, w tamte żniwa tak nie ponagrywałem, ale kurde, w te żniwa już trzeba będzie ponagrywać ładnie. Dobra, żeby nie było, ja tu sąsiadowi już to gaszę. O, tuti tuti, jadamy ładnie. I jak coś, to mnie tu nie było. Dobra, to tak, ja wracam już do tego mojego cholercia jasna zlecenia z tym Władimircem. Tutaj na wiosce nie wiem, co się dzieje, czemu ten tutaj lawecista został, mniejsza z tym, tak jest dobra. Idziemy, kurczę, do ciągnika i widzimy się w kolejnym ujęciu, jak już będziemy te belki przynajmniej próbować ładować, cholercia jasna. Dobra, wiecie co? Jak to gówno ma tak działać, to ja tu jedyną opcję, jaką widzę, to łapię to, podnoszę to i razem z tą pieprzoną belką robię tak. Kurwa, za blisko. Robię tak. No. Cholercia jasna. Będziecie mi tu gadać. Kurde. No, dobra, cholercia jasna. Przepraszam, że się tak zdenerwowałem, ale no, ten farming to mnie kiedyś do szału doprowadzi. Ja tutaj już sprawdzam, mówię super, fajnie, działasz, super, pięknie.
Nabiłem beleczkę, popatrzyłem, że się nabiło, super fajnie. No to mówię, kurde, no przecież jak to nie będzie działać, jak będzie działać. No i tyle by było z tego działania. Nie mam pojęcia, czy ja jakiegoś moda zaznaczyłem teraz, który mi tutaj to popsuł, czy o co chodzi. Możecie napisać w komentarzu, ale ja do tego farminga to czasami uważam, że trzeba mieć cierpliwość, cholercia jasna, bardzo, bardzo dużą, ale cóż, już tutaj jest wszystko ładnie ogarnięte, już mamy jednak takie coś zakupiłem tutaj na pas, proszę bardzo, nie wiem czemu tabelka tutaj odleciała. Super jest ta gra, bardzo fajnie. Pierwszy rage quit młodego był bardzo bliski, ale jednak jeszcze nagrywamy. Proszę mnie tutaj odstawić tą beleczkę. Czy ty będziesz, cholercia jasna, współpracować? Czy mam cię kuti? O, no. No. Tak to jest, jak w tym farmingu chcesz coś zrobić. Dobra, nieważne. Także możecie pisać w komentarzach, czy wy chcecie, żeby może tutaj jakieś, wiecie, tego typu akcje robił, czy mam się skupić tutaj na tym prowadzeniu swojego gospodarstwa. Ogólnie bardzo fajny pomysł ktoś zarzucił, żebym właśnie do tego Defendera przez jeszcze najbliższy czas chociaż kupił jakąś przyczepkę może, kurczę, coś tego typu i te właśnie usługi takie, nazwijmy to, wie to, transportowe, coś tego typu. Tak samo daliście pomysł, żebym może coś, kurczę, pobudował na tym moim gospodarstwie, co mi przyniesie jakby dodatkowy jakiś tam zysk. I to wszystko są bardzo fajne pomysły. Myślę, że zrobimy osobny odcinek, gdzie ja sobie te wszystkie komentarze wypiszę. W sensie odpalę sobie te komentarze gdzieś tam na drugi monitor, proszę ja was. I będziemy tutaj to wszystko komentować i myślę temat po temacie obmawiać, żebyście mieli świadomość tego, jak to tutaj wszystko wygląda i to będzie bardzo ciekawy odcinek. Także jeżeli macie tutaj pomysły jeszcze jakieś, to możecie standardowo tutaj w komentarzach pisać. Miał być troszeczkę dłuższy odcinek, ale cholercia jasna, zaraz nie wytrzymię tutaj dzisiaj. Także przepraszam najserdeczniej. Ja sobie to dokończę może na następnym odcinku, może poza odcinkiem. I tamten chwytak to na tory i ja go nie chcę widzieć, niech go pociąg zabiera, a ten może zda egzamin, a jak nie, to go cholercia jasna na złom również wyrzucę. <laughs> Także no nie będę dzisiaj przedłużał, dzisiaj taki krótszy odcineczek troszeczkę, ale no cóż, mam nadzieję, że również wam się spodobało i że jakoś to tam zrozumiecie. Także dobra, to by było na tyle w tym odcinku i do następnego, no i cześć!